Cześć wszystkim, witam Was w nowym filmie i drugim odcinku, który będzie polegać na tym, że profesjonalny stylista będzie zamawiał mi ubrania. Także zapraszam.
Thinking of you, thinking of you, thinking of.
Tym razem stwierdziłam, że zrobimy to na konkretną okazję. Jeżeli tak na co dzień, ostatnio to była taka wersja próbna. Dzisiaj ponownie będziemy zamawiać na stronie Clotio, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Będę mieć inną stylistkę, która będzie to wybierać. No i słuchajcie, będę prosiła <laughs> o wybranie ubrań na imprezę, taką typowo wieczorną imprezę, także jestem ciekawa, jakie outfity z tego powstaną, czy coś bardziej takiego zadziornego, czy może nie. Zobaczymy, jestem ciekawa, jak ta stylistka sobie z tym poradzi, także nie przedłużając, zapraszam Was serdecznie na odcinek. Słuchajcie, więc znowu musimy wypełnić sobie ten formularz, który ostatnio. Weźmiemy znowu 8 ubrań. Zaznacz stylizacje, które Ci się podobają. Kurde, i w sumie większość mi się podoba. Podoba mi się ta taka tutaj klasyczna. Ta pierwsza też mi się bardzo podoba. Ta ostatnia w sumie tak średnio, także niech zostaną te dwie. W następnej to są chyba te same, także słuchajcie, zaznaczam to, co ostatnio zapewne. Następny, very nice. No, zaznaczam to samo co ostatnio. Które z poniższych marek lubisz najbardziej? Zara, H&M. W sumie Massimo Dutti też ma fajne ciuchy. Takie bardziej basicowe, ale mam wrażenie no lepszej jakości jednak. Levi's jest spoko. Chociaż może weźmy coś innego, bo Levi's ma fajne jeansy, ale mają takie dosyć proste ubrania, jakieś takie bluzki czy coś. Rzadko mi jakoś tak bardziej siedzą. Okej, zaznaczmy Pradę. <laughs> Zaznaczmy Louis Vuitton. Jestem ciekawa, czy oni coś z tego są w stanie wykombinować. Na pewno nie. Dobra. Jest taki fajny sklep na Instagramie. Muszę to sprawdzić, jak on się nazywa. Okej, na pewno wpiszę Cider, nie wiem, czy się tak czyta. To jest taki sklep na Insta, bardzo fajny. Widzicie, i wiem, że jest jakiś fajny sklep i nie mogę go znaleźć, bo nie pamiętam jego nazwy. Dobra, to też możemy wpisać w sumie. To ma taką specyficzną nazwę. Dobra, nie wiem jak mam to znaleźć, okej? Nie wiem. Niech będą te dwie. Baja! Jaki jest kształt twojej sylwetki? Pamiętam, co ostatnio dałam. Czy jest ten klepsydrą? O nie! Ramiona i biodra są tej samej szerokości i szersze od talii. Nie no, tak jest. <laughs> Tak właśnie jest. Dajmy sobie tę klepsydrę. Jaki jest twój obecny kolor włosów? Blond. Długość twoich włosów? Średnia. Kolor oczu? Szary. Ile masz wzrostu? 172. Ile ważysz? Około 58. Ile masz lat? 18, 24. Na jaki sezon potrzebujesz letni? Na jakie okazje szukasz ubrań? Na co dzień do pracy, wyjście po pracy, do restauracji, impreza. Impreza w klubie, impreza, plener, domówka, Next. Jaki pakiet stylizacji wybierasz? 8 ubrań w paczce, koszulki, topy. Może, może, swetry nie. Chociaż dobra, dajmy może, po prostu dajmy wszystko może. I zobaczymy, czy otrzymać konkretną ilość sztuk. Nie. Są jakieś inne ubrania lub dodatki, które chciałabyś otrzymać? Czapka, kapelusz. Piszmy na przykład fajna chusta na głowę. Na przykład. A jakie kroje lubisz nosić? Regular i oversize. I dajmy też slim fit. <laughs> Wybierz typ spodni, które lubisz. W sumie wszystkie lubię. Jaka wysokość stanu spodni najbardziej Ci odpowiada? Wysoki, średni. Którą długość nogawki najczęściej lubisz nosić? Dłuższą. Jaki typ sukienek, spódnic? Mini. Do linii kolan. Maxi. Jakie rodzaje butów Ci się podobają? Szpilki, mokasyny, sandały. Doprecyzuj, jaki design butów Ci się podoba. Jednolite kolorystycznie. Na jakich kolorach ubrań w paczce Ci zależy? No to weźmy sobie w sumie wszystkie. Oprócz tych, których nie lubię. Takich mocnych to może takich nie. Różowy nie, fioletowy nie, czerwony może być, biały, żółty też może być spoko. Na jaki kolor ubrań nie chcesz otrzymać w swojej paczce? Pomarańczowy. Jakich wzorów nie chcesz otrzymać w swojej paczce? I dajmy też fioletowy, jakoś tak nie wiem, nie czuję. Tureckich, kwiecistych, zwierzęcych, drobnych wzorów. Jeśli chodzi o design, jaki rodzaj koszulek, swetrów, bluz nie chcesz otrzymać w swojej paczce? Kolorowe, nadruk, nadruk, logo duże. Ubierasz się dla stylu czy dla komfortu? Trójeczka. Co zazwyczaj akcentujesz swoim ubiorem? Brzuch, pośladki, nogi, dekolt, plecy, <laughs> przedramiona, ramiona, wszystko. Czego zazwyczaj nie akcentujesz swoim ubiorem? Dekoltu powiedzmy. Chociaż ja lubię dekolt, więc nie mam preferencji. Jaki rozmiar koszulek, swetrów, bluz najczęściej nosisz? Dobra, dajmy S, S, 35, C, 36. Wiecie co, boję się dawać tego 34, bo one czasem są za małe. Jaki rozmiar butów najczęściej nosisz? 39. Spodnie ok w biodrach, za szerokie w talii. Czy chcesz podać swoje szczegółowe wymiary? Nie, bo nie pamiętam klatki piersiowej. Notatka dla stylisty. Fajne outfity na imprezy. Teraz w lecie. Lubię czasem coś bardziej wyzywającego i obcisłego. Dobra, i dajmy wyższy budżet. Dajmy tym razem, dajmy 1500, ostatnio narzekałam, że drogie. Dobra, zostańmy już w tym 1500. Chyba że dajemy 1900 i nie będę narzekać. Tak zróbmy. Pamiętaj, budżet to maksymalna kwota, do której dobierzemy Ci ubrania. Określisz swój budżet, stylista dobiera. No i dobra, mamy tutaj adres dostawy. Także na ten moment to by było tyle. I my widzimy się, słuchajcie, jak otrzymam już paczuszkę. Dobra, mam nadzieję, że znowu dostałam tu słodycze. Mamy kartkę. Oliwio, w tekście zaznaczyłaś, że poszukujesz stylizacji na imprezę. W klubie, domówkę plenerową. Zależy Ci na tym, by poczuć się kobieco i seksownie. Takie napisałam.
<laughs> Przygotowałam dla Ciebie 4 stylizacje, których opis znajdziesz poniżej. Tym razem stylizację przygotowywała Kama, podejrzewam, że Kamila, także dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie. Zaraz zobaczymy, co tutaj mamy. Zacznijmy od upominku. <laughs> Mamy maseczki do twarzy oraz szwajcarskie cukierki ziołowe bez cukru, słodzone stewią. A ostatnio dostałam mamby. No dobra, never mind. Jestem w pierwszym outficie. I słuchajcie tak, najpierw zobaczmy sobie co, skąd i za ile. Więc mamy na sobie, no ja mówię mamy, w sensie mam na sobie top z Massimo Dutti. Ja zaznaczyłam w ogóle, że lubię tą firmę, także widać tutaj odniesienie, bardzo fajnie. I ten top kosztuje 164,90 i mam go w rozmiarze S. I jest z Massimo Dutti, tak jak już powiedziałam. Mam na sobie spódniczkę z Mango, która kosztowała 109,90 oraz buty na szpileczce z Dizzy i są to buty za 64,90. O, fajnie, miałam wystającą metkę cały czas, super. No dobrze, jeżeli chodzi o rozmiary, to powiem wam, że ja ostatnio jestem tak serio w środku między XS a S i czasem jest tak, że S-ki są na mnie za duże, a czasem XS-ki są za małe, także stawiam raczej na S-ki, dlatego jeżeli coś dzisiaj by było troszeczkę za duże czy coś, to wybaczcie, ale ja po prostu jak coś sobie zamawiam, tak normalnie, albo jak coś kupuję, to zawsze przymierzam dwa rozmiary. Więc tak, co do samego outfitu, to jestem tak w środku, <laughs> bo z jednej strony w sumie mi się podoba, ale sama w życiu bym się tak nie ubrała do klubu. Jakoś ten top chyba mi tak średnio do mnie pasuje, w sensie on jest ogólnie bardzo ładny i naprawdę nadaje się na takie wyjścia klubowe, tylko po prostu chyba nie dla mnie, jakby nie pasuje mi do mnie, aczkolwiek czy stylizacja jest sexy? Moim zdaniem jest. No jeszcze mamy tutaj czerwoną spódniczkę, która dodaje takiej drapieżności temu outfitowi. Także zdecydowanie no jest sexy, ale nie w moim stylu, w sensie chyba bym wymieniła po prostu tutaj top. Ja też nie chcę się czepiać wysokich butów, ponieważ osoby, które mnie znają, wiedzą, że w wysokich butach rzadko się mnie widzi. Natomiast ja tym razem poprosiłam, aby też były szpilki w paczce, że to będzie w porządku. Także nie czepiamy się tego i uważam, że tutaj but jest dobrany fajnie, chociaż jeżeli miałabym pójść tak do klubu, to chyba bym się w nich zabiła, <laughs> ponieważ mają bardzo cienkie obcasy i mają bardzo cieniutkie paseczki. Te paseczki są po prostu bardzo cienkie i ten but jest mało stabilny. Natomiast, słuchajcie, nie, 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 zapomniałam przeczytać opisu tej stylizacji. Zrobię to z tą szpilką w ręce. Stylizacja do klubu. Wybrałam czarny top zakładany na szyję, a do niego mini czerwoną spódniczkę oraz czarne klapki na obcasie. Jeśli lubisz, pomaluj usta na czerwono oraz dodaj złote, większe kolczyki. Spoko. Powiedziałabym, że to jest taki typowy klubowy outfit, ale ja do klubu nie robię typowych outfitów, tylko tak jakoś, nie wiem, wkładam w to często dużo starań, ale nie chodzi mi o to, że ktoś tutaj nie włożył starań, po prostu uważam, że jest to dosyć taka prosta opcja, w sensie spódniczka i top i szpilki. Wiecie, o co chodzi? Natomiast wygląda to bardzo schludnie, ładnie, estetycznie, nie jest to po prostu w moim stylu.
Powiem wam jeszcze o spódniczce, która jest z Mango i jest w sumie całkiem spoko, tylko że właśnie przy niej chyba zdecydowałabym się na XS, bo jest troszeczkę za luźna i przez to nie wygląda tak dobrze, jakby mogła. Natomiast wydaje mi się, że ona się nie podwija, jak się chodzi, a jest bardzo ładna. Ma bardzo fajny krój, tutaj ma takie wycięcie, także spódniczka chyba jest moją ulubioną rzeczą w tym outficie, serio. Wygląda bardzo ładnie. Buty też mi się same w sobie podobają, natomiast uważam, że nie są one dobre do klubu z różnych przyczyn. Top ładny, ale nie w moim stylu. Ten outfit niech dostanie 6,5. Myślę, że jest to rozsądne. Lecę po kolejny. Jestem w drugiej stylizacji, jeszcze niepełnej, ale najpierw wam przeczytam opis. Stylizacja impreza w plenerze. Wybrałam obcisłą białą sukienkę zakładaną na szyję. Jest dzianinowa, więc będziesz w niej mogła komfortowo się poruszać. W tekście wspomniałaś, że mogłabyś otrzymać dodatek w postaci chusty na głowę. Wybrałam jedwabną chustę w pastelowej kolorystyce z kolorem żółtym i beżowym w roli głównej. Dopełnieniem stylizacji będą żółte klapki na obcasie. Możesz dobrać białą, kremową lub różową, pastelową małą torebkę, jeśli posiadasz taką w swojej szafie, oraz okulary przeciwsłoneczne. Dobrze, sprawdźmy sobie, co ile kosztuje. Więc zaczynając od sukienki. Sukienka jest z Guessa i kosztuje 249,90. O wow, to dużo. Mamy ją w rozmiarze S na pewno. Mamy tutaj chustkę na głowę, która jest jedwabna i kosztuje 169,90 oraz mamy buty Jennifer, buty 74,90. Muszę wam pokazać z bliska te buty. I tak trzymam tą chustę w tej ręce. Muszę wam pokazać z bliska te buty. Zobaczcie, jakie one są ładnie wycięte. Bardzo, bardzo, bardzo ciekawy but. Serio. Więc muszę sobie teraz jakoś tą chustę założyć. Chusta jest z Tommy'ego Hilfigera. Dobra, <laughs> załóżmy, że tutaj jest wszystko równo i tam wcale nie ma metki w środku. Okej, muszę wam przyznać, że ta sukienka jest przepiękna. Serio, serio. Pięknie, pięknie, pięknie wygląda. Ma cudowne wycięcia. Jest biała, no nie no mega. Mi się bardzo podoba. Właśnie oderwałam metkę od buta, super. Bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba ta sukienka. Zastanawiam się, czy sobie jej nie zostawię, ponieważ serio, hot. Zastanawiam się tylko, czy nie będzie się podwijać. Że muszę się parę razy przejść. Nie. Wydaje mi się, że siedzi w miejscu, także no sukienka jest super. Jest z Guessa, więc kosztuje 250 zł, no jest to dosyć logiczne. W sensie jakby Guess po prostu ma takie ceny. No ale jest piękna. Piękny dekolt, ach, piękne wycięcie. Tutaj jak ten bok pięknie wygląda, no nie mogę się przyczepić. Ta sukienka jest cudowna. I jeszcze fajne jest to, że ma fajną długość, że wiecie, nie jest zbyt krótka czy coś, bo wtedy by się na pewno podwijała. A tak to wszystko tutaj klasy pięknie wygląda i ma idealną długość. Natomiast jedyne co, to trzeba mieć bezszwowe majteczki pod spodem, ponieważ troszeczkę je widać. A teraz mam tutaj na takiej lekkiej gumce, także ja to widzę spod spodu, ale nie no, ta sukienka, dyszka, serio, miód. Do tego mamy tą chustę oraz te buty. Powiem wam, że ten outfit jest, uważam, świetny, serio. Jak na imprezę w plenerze, cudo, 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 cudo. Bardzo fajnie, że została zwrócona uwaga na to, że prosiłam o te chusty, bo bardzo lubię chusty na głowę. Ta tak może nie jest moją faworytką, jeżeli chodzi o te wzory, Ale styl bardzo pasuje do tego outfitu, bardzo pasuje do tych butów, w ogóle fajny wybór koloru, że jest żółty pastelowy, a nie, no nie wiem, różowy czy coś. Także bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba ten outfit. Naprawdę nie mam się do czego przyczepić, wygląda bardzo ładnie, subtelnie, delikatnie, trochę seksownie. Naprawdę świetnie. Wyszłabym tak bardzo chętnie. Powiem wam, że nawet chętniej bym wyszła tak do klubu niż w tamtym poprzednim, ale ja chyba mam jakieś dziwne outfity klubowe. Dobra, nieważne. Może bym zmieniła buty i bez chusty, ale w tej sukience bym poszła na pewno. Dostaję ten outfit 9,5. Jest naprawdę, uważam, że zasługuje, bo jest przepiękny. Bardzo dobrze się czuję w tej sukience i raczej sobie ją zostawię. Dobrze, przeczytajmy opis kolejnej stylizacji. Stylizacja na domówkę. W tej stylizacji znajdziesz namiastkę mody męskiej. Wybrałam sztruksowy zestaw z kamizelką o pięknym granatowym kolorze, jeśli chciałabyś ubrać się bardziej elegancko. Kamizelki są teraz w trendach, a sztruks to materiał, który jest bardzo odporny, więc posłuży Ci na długo. Dodaj czarne klapki na obcasie, mokasyny, bądź jeśli chcesz, by stylizacja miała luźniejszy wydźwięk, ulubione białe sneakersy. Możesz dołożyć delikatny naszyjnik oraz kolczyki. To jest stylizacja na domówkę, dobrze. A ile taka stylizacja kosztuje? To jest zestaw z Massimo Dutti, spodnie kosztują 139,90, ej, to w sumie mało. I kamizelka 119,90. Massimo Dutti? To jestem w szoku, to są naprawdę niskie ceny. Dobrze, co muszę powiedzieć, to że zestaw jest bardzo oryginalny i był to dosyć odważny krok, żeby mi coś takiego zaproponować. Powiem wam, że jest to naprawdę mega oryginalny zestaw. Podoba mi się, natomiast wydaje mi się, że z kamizelki na przykład powinna mieć XS, bo jest troszeczkę za szeroka. Natomiast spodnie leżą całkiem dobrze, są delikatnie za szerokie w pasie, no ale to już nie jest wina stylistki na pewno. Jestem w szoku, w zasadzie jestem pod wrażeniem, że zdecydowałaś się na taki wybór, ponieważ jest to naprawdę bardzo takie odważne i oryginalne. Natomiast mi się to podoba. Coś, ja nie wiem co, ale coś mi nie gra. Być może jest to kwestia tego, że ta kamizelka jest moim zdaniem troszeczkę za długa. Wolałabym, żeby te spodnie z wysokim stanem były troszeczkę bardziej widoczne, bardziej podkreślone. Natomiast ten kolor jest przepiękny. Sztruks jak dla mnie niekoniecznie. Wolałabym, jakby to był materiał taki zwykły, no nie wiem, bardziej bawełniany czy coś. Niżeli sztruks. Jakoś tak, kurczę, nie wiem, sami zobaczcie, może wam się spodoba i mnie do tego przekonacie. No ale jest to bardzo ciekawy wybór. Czy na domówkę? No chyba zależy gdzie, ale w sumie, kurde, jeszcze z tymi butami to wygląda naprawdę dobrze. Im dłużej jestem w tym outficie, tym bardziej mi się podoba, <laughs> jak mam być szczera. Czuję komfort po prostu, jest mi bardzo, bardzo wygodnie, naprawdę. Bez problemu do siadania, wstawania, tańczenia, picia, jedzenia i wszystkiego robienia. Także kurde, w sumie jest to fajna propozycja, serio. Na początku miałam takie, co to jest, więc ta stylizacja dostaje ode mnie 8. Jestem w szoku, bo jakby wymieniłabym ten materiał na jakiś taki bardziej gładki, niżeli właśnie ten sztruksowy, ale wyszłabym tak. I mi się podoba. Jest to bardzo oryginalny, odważny wybór i za to też tak jakby mam taki szacun, no nie? Bo ten pierwszy outfit był dla mnie po prostu takim prostszym wyborem, że tak powiem. Natomiast tutaj naprawdę widzę effort w to włożony, więc mamy ósemeczkę.
Jestem w ostatnim outficie i moja siostra tutaj idzie i nagram jej reakcję.
Siema.
Siema.
Co masz?
Ale co mam?
Na sobie.
No fajny, nie? Ja nagrywam odcinek, że stylistka wybrała mi ubrania.
Z czego to jest?
Nie wiem, ale przeczytam ci opis tej stylizacji.
A, bo to ktoś ci wybierał.
Tak, uwaga, uwaga. Stylizacja na domówkę plener. Ta stylizacja w zależności od tego, jakie dodatki dobierzesz, będzie idealna zarówno na domówkę, jak i na imprezę w plenerze. Wybrałam dla ciebie biały zestaw o charakterze street style. Jeśli impreza odbywa się na zewnątrz, dodaj bucket hat, ubierz ulubione białe sneakersy. Jeśli w pomieszczeniu możesz założyć czarne klapki na obcasie, które dla ciebie wybrałam. Spodnie są na gumce, więc mam nadzieję, że nie będą źle stali.
Dla mnie to jest typowo taki festiwalowy, już taki mocno spoko wygląda. Nie wyszłabym tak, ale to jest taki typowo festiwalowy dla mnie.
No, ja też bym tak bardziej poszła na festiwal niż na domówkę albo plener.
No. Czyli, że ktoś po prostu tak jak oni chcą się wyróżniać ludzie, którzy idą na festiwal, to chcą się wyróżniać, to jest właśnie taki strój dla mnie.
Tak. Nie, to jest nie w moim stylu. To jest już dla mnie grubo, naprawdę. To jest już dla mnie grubo. Jeszcze te spodnie, no takie jest obcisły ten zestaw i też jest, wiecie, mało komfortowy, bo ja cały czas jak podnoszę ręce, to on się podwija. Także nie, tutaj nie trafione, ale poprzednie outfity były super. Ten jest taki zbyt wydziwiany. Na festiwal prędzej.
To mi się kojarzy, te falbanki mi się kojarzą z moim dzieciństwem, bo takie same miałam.
No, takie właśnie ten, no. Także nie, tutaj, moi drodzy, średnio, średnio i też się mało komfortowo czuję, bo jednak on jest cały obcisły, ale powiem wam, serio, widać majtki?
Widać lekko przezroczysty. Widać.
Long sleeve 139,90, a spodnie 219,90. Także drogi zestaw. Drogi, a on jest tu bardzo cienki, to jest taki dzianinowy. No jest bardzo cienki, elastyczny i o, która jest bliska teraz, możecie zobaczyć, że troszeczkę prześwituje. Także tutaj pokusiłabym się o takie 2,5, ale wygrał zestaw poprzedni, ten w plener, ten o z białą sukienką, on totalnie wygrał. Ten tak o. Także widzimy się na podsumowaniu. Dobra, więc drugi odcinek dobiega końca. Totalnie ta stylizacja na plener z tą białą sukienką wygrała jak dla mnie. No ostatnia niestety, no taka mało praktyczna, nie do chodzenia na festiwal, spoko, jakieś takie większe imprezy, gdzie chce się zwrócić na siebie uwagę, to tak, ale tak to na co dzień nie wyszłabym. Generalnie bardzo, bardzo, bardzo fajne ubrania i bardzo fajne zestawy. Przede wszystkim ten trzeci mnie zaskoczył, w ogóle taki wybór mnie zaskoczył. Widać, że to jakaś taka odważna dziewczyna <laughs> wybierała te ubrania, bo nie były takie spokojne i dla każdego moim zdaniem. Podesłałam jej też Instagrama, w sensie tym razem podesłałam swojego Instagrama, więc można było się jakoś tam wzorować na tym, co ja ubieram, także myślę, że to też mogło z tego wynikać. Dobrze, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Dajcie koniecznie znać, który outfit wam podobał się najbardziej i widzimy się już w kolejnym filmie. Bye!